Siemanko, witam was bardzo serdecznie na, na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag piętnastym odcinku nagram dla was Granny. I jeszcze jedno, Dream Zone dopiero nagram dla was po live'ie, jakby co. Więc nie spodziewajcie się przed live'em Dream Zone, kolejny odcinek czterdziesty z tej gry. Bo ja po prostu muszę sobie znaleźć czas dla was, do rozmów albo dla miłych pogawędek, a nie dla jakichś głupot, tylko po prostu Dream Zone nagram dopiero po live'ie i tyle. Zrozumcie mnie i tyle. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz wybieramy sobie to, horror, Charlie Zemsta.
Może nie chciał To mi się to
Podobno to będzie super horror, ale jeszcze zobaczymy.
Z kolegami sprawdzenie przed nami.
Dobra, lecimy. Miałem was pozdrowić, ale to trudno. Poczekajcie se do następnego czasu.
Gdzie jest Piotruś? Gdzie jest mój syn?
Dobra, dobra, tutaj mogę wejść? Nie.
Chcieliśmy zarobić szybką kasę.
Jak tu jakoś zacząć grę?
Nie o to chodzi.
Nie wiem.
Wynająć większe mieszkanie.
Robuxy i takie tam.
O co tutaj chodzi?
Wezmę to wyżej.
A Krystian rano z kolegą Mariuszem prowadzili nielegalną rozmowę nalewki kokainowej.
Dobrze.
Widzę tam.
Niechcący.
Nam oddać te pieniądze. No, no.
No to trafiłem na ciebie.
Całą ściemę ze studentami A W F-u Mariusz sprzedał nam tylko po to, żeby kupić sobie więcej kasy.
A tu co pisze? Nagrody śledź grupowe nagrody. Polub plus ulubiona gra i dołącz do gier Silver Tooth, aby odblokować. Śledź Switch Kit i Filmuch jeden na Roblox. Odblokowano jeden. Dobra.
To co, kolejne wygłupy?
To sukin, co ty niechaj ja ich dorwę.
Opuść kolejkę? Nie, żadne opuść. Chodźcie tutaj, zapraszam. Charlie Steak.
Tego, faktycznie wygląda, jakby został naprawdę.
Jest! Właśnie o to mi chodziło.
Przynajmniej wiedzieliśmy, co jest grane.
Skoczycie wszyscy, złap kogoś.
Miałem tylko nadzieję, że to nie jest jakiś kolejny durny wybryk Piotrka, no ale ten filmik wyglądał naprawdę bardzo realnie. Widzisz? Nie jesteśmy tacy źli.
Ładowanie.
Pomagasz nam,
Złapię kogoś, a nie skoczymy wszyscy.
ty nagrywasz film, my dajemy ci jeść. Ale żresz na ziemi, tak jak w chlewni twoich starych. Cały internet jest pełen waszych ataków promocyjnych.
Charlie Steak.
Ja też lansujesz
Trzeba na niego uważać, jak
No, prawie się ostro lansowali.
gdyby nie wiem co.
I doigrali, idioci.
Jest wałek. O, dawno nie gram w Robloxa, widzowie.
Nie wiem. Nie wiem, jak tu wejść. Zamknij Charlesa w sali przygotowawczej. Tutaj. Trzeba to otworzyć.
Posłuchać. Tak, jesteśmy gotowi przekazać pieniądze.
No, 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 mamo, to ja. Udało mi się oswobodzić. Nie przerywaj mi, jestem w opuszczonej
Po piwę. Nie. Charlie, musisz pójść do klatki. Nie masz innego wyjścia.
Ty, a ty gdzie dzwonisz, robaczku? Nie tak się umawialiśmy. Gdzie się zbierasz? Co? Kilka.
Zamknij Charlesa w stacji przygotowawczej.
Posłuchaj mnie, kobieto. Stawka właśnie wzrosła do dwustu tysięcy, a czas skrócił się do dwóch godzin. Czekaj na S M S z miejscem spotkania.
Robuxy.
Tylko bez policji i bez podliczania.
Kup Robuxy.
Bo tu się nie będą
Ciągle wszędzie tylko kup Robuxy, kup Robuxy.
Objęci sztuce Piotra, jego rodzice zaczęli podchodzić od Próbują ich uspokoić, ale dla Heleny cała sytuacja to tragedia.
Ja nie mogę. Jakby nie dali spokoju. Sala przygotowawcza.
Najważniejsze, że musi się już od Piotrka. To znaczy, że on żyje.
Ale ja już nie daję rady. Przecież to jest moje dziecko.
Co robić? Zamknij Charlesa w sali przygotowawczej.
Bez jego życia mu się coś stanie.
Postanowiliśmy podzielić się z Sebem obowiązkami. On miał zająć się rodzicami, a ja miałem zadzwonić do Maxa, żeby namierzył komórkę, z której dzwonił Piotr.
Dobra, panowie, wam już chyba podziękujemy. Sami załatwimy tę sprawę.
Oszalałeś? Bez detektywów? Nie pozwolę ci na to!
Skoczcie wszyscy.
Narażać życie naszego syna?
Ale jakie narażać? Płacimy kasę i zabieramy Piotrka do domu.
Ale ten telefon znowu.
Złap kogoś. O co tu w tym polega, to ja nie wiem. Ustaw gracza na ogień.
Dobra, to jednak zrobicie pobranie?
Kupić ustaw gracza na ogień.
Tylko muszę pojechać.
Nic tu nie mogę kupić.
Tysięcy złotych to bardzo duża kwota do zrobienia w godzinę, nawet dla takiego szczypia jak Chryszczak.
Nawet nie wiem, o co chodzi.
No, od samego początku wiedziałem, że będą z nim problemy. No dobra, dobra, no pomożemy, tylko wie pan, że w tę sprawę trzeba zaangażować policję, tak?
Nie, to chyba Charlesa nie weźmiemy sobie.
No,
W tej chwili to opuszczam i wezmę sobie coś, co nie posiada Robuxów. Sonic Tapes.
Pojechali zbierać pieniądze na okup.
O!
My musieliśmy w tym czasie zlokalizować
Sonica gram, kiedyś oglądam nawet jego odcinki, więc wypróbujemy sobie jego i tyle. Ładowanie. Otrzymujesz Paweł Wicki Gamer wygrywa osiem.
Zdobyciu bandytów, ale nie jest to takie proste, bo w strefie, w której telefon bandytów się logował, nadajniki G S M są bardzo szeroko rozstawione.
Łatwe. Łatwy poziom. Weźmiemy.
Czas biegnie nie...
Nie może mnie dopaść.
Jak sytuacja?
Mniej jest wesoło. Cztery cztery to
Tak, tak. Kiedyś uciekamy nawet uśmiechowi.
Nawet jeżeli założymy pięć to i tak zostaje sześć.
Kiedyś nawet jeszcze uciekałem postaci Strolli trzy.
Pięć, pięć. Jeśli szacun
I proszę bardzo.
Jeżeli na południu są cztery miejscowości, ale jedna z nich na pewno odpada, bo jest na skraju, no to i tak zostają trzy.
Jest tu w pełnej okazałości. Proszę.
Hmm. Mm, w każdej z nich jest jakieś iluś numerów, czyli jakieś trzysta zabudowań.
Nie wierzę.
Pani Irenko...
Nie, nie w porządku, bo spadłem.
Maksiu, mogę ci jakoś pomóc?
Nie, nie, pani Irenko, nie teraz, ja nie mam czasu.
Za późno za reakcją lecę, ale jeszcze muszę tam uruchomić coś.
Naprawdę dziękuję, nie teraz.
Nie, nadal nie.
Słuchajcie, ja, ja naprawdę, no, naprawdę nie mam czasu teraz. Dobra, chłopaki, jak coś znajdę, to dam znać, dobra?
Dalej naciskam na nie.
Nara. Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Spóźniłem się z reakcją, zobaczcie widzowie.
Miejscowości. Nie, jeszcze cztery. Spokojnie, trzy miejscowości. Trzy miejscowości. W każdej no ale który konkretnie?
Ajajaj.
To jest bez sensu. Nie, cholera. Ja tego nigdy nie zrobię. Pani Irenko, czy pani musi tak tłuc tymi naczyniami?
Max!
Trazer.
Chodź tu, cicho bądź.
Tam, na samą górę.
Pani Irenko, ja nie mam teraz...
Mówię ci, cicho bądź.
Pani Irenko, bardzo panią proszę.
Pod górę.
Już. Bierz talerze i wal go w no już. No wal! No weź talerz i wal!
No.
No. No już! No, no, no tak.
No, to i to.
Ajajaj. Ja już nie zwalniam.
No to już. I... Mam to!
I co? I co lepiej?
Lepiej, lepiej, tak. Pani Irenko, zrobię analizę porównawczą, to według logo znaczy tam jest Jak będę wiedział, skąd, dokąd jechali, to będę mógł...
Tak, klucza potrzebuję. I jest dobrze. Teraz szybko w dół. Też są Thrasher i nie tylko Sonic.
Halo, chłopaki? No,
Teraz szybko trzeba uciekać, bo Sonic nas goni.
W stronę Trzylesia, ale skręcili na Brzeziny. Przejechali całą wiochę, więc szukajcie ich poza nią. Eee, zaraz sprawdzę, czy są tam jakieś magazyny albo, albo jakaś stara fabryka. No to musi być tam.
Dzięki Maxowi detektywi docierają do prawdopodobnego miejsca przetrzymywania porwanego Piotra. Zrobili rekonesans i zapoznali policjantów ze szczegółami sprawy.
Taśmy cieni morf.
Chwilę później na miejsce przyjechali też rodzice chłopaka. Porywacze wysłali im właśnie S M S, w którym Twierdzili, że przetrzymują Piotra w opuszczonym kwaterze.
Dobrze, że to są taśmy cieni. Teraz mogę tu zeskoczyć.
No
Proszę bardzo.
Dobra, panie Łukasu, ale bez policji to się nie może odbyć, tak? Pomogą nam. Starszy sierżant Wesołowski, Komenda Wojewódzka Policji. Oddział antyterrorystyczny już dojeżdża, będą za jakieś pięćdziesiąt minut. Nie mamy zbyt wiele czasu. Wszedł Diablo wszystko wiedzą.
Do samej głębokości muszę zejść.
My zabezpieczymy teren, oni będą. No ale Jak ten całą kawalerią, no, no syna mi zamordują.
Proszę bardzo. Nie wiedziałem, że ta woda pali.
Dobra, czy pan nie kuma tego, że jest za gruba akcja, żeby nie używać policji? No, jak robimy? Ruszamy się nie? Ruszamy, dobra. Dobra, obserwowaliśmy teren, porywaczy prawdopodobnie jest dwóch.
Ej.
W środku znajduje się Piotr.
No, ale może być też i więcej, nie?
Lecimy dalej.
Dobra, zróbcie rekonesans w środku, my zabezpieczymy teren.
No prawie bym się złapał.
Macie go? Mhm.
Skubane.
Ja jeszcze wezwałem wsparcie. Kogo? No, zaufaj mi. Dobra. Co tam tak?
Plan jest taki. Państwo przekazują gotówkę porywaczom, my zachodzimy ich od tyłu i zgarniamy.
Aj, niedobrze.
Tylko musieliśmy upewnić się, czy Piotr jest bezpieczny, tak? Tak. Dobrze. Józio?
Otrzymaliśmy od porywaczy es em es a z miejscem przekazania okupu. No to przypuszczenia były prawdziwe.
Nie.
Do zmiany miało dojść za trzydzieści minut.
dziesięć minut i nadal nie mogę podskoczyć na to głupie coś tam, a już uciekłem Sonikowi.
Lubię czuć się częścią mojej drużyny.
W mojej drużynie możemy na siebie liczyć.
W mojej drużynie wspieramy.
Oj, oj, oj.
Voltaren Sport.
Blisko byłem, blisko.
pięćdziesiąt procent szybciej. I wracaj do swojej drużyny. Nowy Voltaren.
Naciskałem na tą strzałkę, ale i tak
Załączonym do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku.
nic z tego.
Bo
Nie mogłem przejść dalej.
Nasz koszyk, twoje oszczędności. Taki wybór tylko w Kauflandzie.
A jeszcze taniej z Kauflandka.
Od czwartku znicz szklany Amfora siedem pięćdziesiąt za sztukę przy zakupie sześciu, a znicz szklany Z dwieście osiemdziesiąt cztery sześć pięćdziesiąt za sztukę przy zakupie siedmiu. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Zawsze w biegu. Mówili mi, trzymaj formę, nie zwalniaj.
Nie mów.
Moment w którym się musi zatrzymać.
Od nowa.
Jak byłem młody, to po treningu liczył się tylko szybki prysznic. A teraz? A czuję wszystkie swoje bliźny, te głębsze.
<laughs> Jen.
Cieszy mnie każdy moment spokoju. No ale muszę też pozostać w formie, bo dbanie o siebie to też część treningu. Jestem facetem. Dbam o siebie.
Dobra, już niech wpadnę.
Każdego dnia.
Aeroprostownica Dyson Airspray suszy i prostuje mokre włosy.
Może nie tak jak trzeba skaczę.
Płytek. Oszczędź czas i uzyskaj naturalną i pełną objętości fryzurę. Nowoczesna stylizacja w trosce o Zdrowy wygląd włosów.
W tym roku już osiem razy przegoniliśmy
Oj, oj, oj. Nie wiedziałem, że jak
wśród badanych podmiotów koszyk objętych zestawieniem razy w Lidlu okazał się tańszy niż w Biedronce.
przewrócę się, to kończę tutaj. dwanaście minut, widzowie. A, ale to i tak już jest lepiej w porównaniu do Dreamzone.
Albo na probilet kropka p l do trzydziestu tysięcy złotych. Euro dwadzieścia pięć tysięcy. Całkowita kwota zapłaty niecałe osiem tysięcy pięćset.
O, ale to trochę mnie już to powoli, wiecie, denerwuje. To psy. Przynajmniej Sonicowi uciekłem, ale i tak dalej już nie przejdę, bo nie wiem jak. Będę próbował. Będę próbował, widzowie.
Dobry. Mimo że zawsze coś ciekawego leci światłowodem Plusa.
Dobrze, dobrze.
Kotek będzie padać, ściągniesz pranie?
O,
Półfinał jest.
od nowa.
Bo pranie mama będzie zła. Przyjdzie potem. Ale mówiłem, przeszło.
<laughs>
Ciekawe, czy mamie przejdzie.
Zawsze coś. Jak nie tiebreak, to półfinał. Zawsze coś. Leci światłowodem Plusa z telewizją Polsat miesięcznie.
Psy! I cyk, i cyk, do wody śmierci. O.
Sprawa wymaga szczegółowego śledztwa.
Od garniturów. W końcu jesteście właścicielami poważnej firmy.
Z czym przyjdzie im się zmierzyć tym razem?
Dobrze, podskoczyłem. Teraz tylko spokojnie. Nie, za szybko.
Policjantki i policjanci.
Krótszej drogi nie mogę znaleźć do tego mostu.
Dwa odcinki. Dzisiaj od piętnastej w szóstce. Świry znów wyjechały. Trzeci raz w ciągu miesiąca.
To już było za daleko.
Napad na konwojentów. Doszło do strzelaniny. Jeden ciężko ranny. Źle to wygląda. O cholera. Tym razem mamy trupa. Oni.
Energolit.
Ci dranie zawsze znikają bez śladu, a to znaczy, że mają gdzieś tu garaż. Kto ich zobaczy, zawiadamia na kanale dwadzieścia dziewięć.
Mm. Zawsze jak próbuję dojść, to nie udaje mi się, albo skaczę do tej wody śmierci. Teraz już na samym początku skoczyłem.
Aeroprostownica Dyson Airstrait suszy i
No teraz z kolei było za szybko.
mocny strumień powietrza zamiast gorących płytek. Oszczędź czas i uzyskaj naturalną i pełną objętości fryzurę. Nowoczesna stylizacja w trosce o zdrowy wygląd włosów.
Oj, trochę to za daleko.
A tu będzie boski Salon do domowej rozrywki. Mytia, a ty co myślisz?
Hmm. Teraz nie użyłem z kolei tej strzałki.
Że tu damy światłowód, telewizję cztery K i Max.
Zamów pakiet światłowód z telewizją cztery K oraz Max i płać za internet tylko dwadzieścia pięć złotych miesięcznie. Na start.
Ach. Nie wiedziałem, że to od nowa trzeba zaczynać, żeby dojść
W ciągłym biegu skupiona na innych. Wiele ważne są te chwile.
do tego mostu.
Sama ze sobą.
Kurde. Ciężko tutaj cokolwiek zrobić. I tak dalej tu zostaje.
Pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało.
Nie. Zawsze się to pojawia, kiedy popełnię błąd.
Kochaj siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
A to z kolei za daleko. Nie, nie.
Dwa burgery, średnie frytki i średni napój. Wszystko w sumie za dziewiętnaście złotych. To jest super combo.
Nie mogę się zatrzymywać, widzowie, no niestety.
Kupon za uśmiech. Sprawdzaj codziennie. Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l. Kupon za uśmiech. Gdzie byłeś, kochanie?
Rossmannie.
Gdy życie oplata cię gąszczem możliwości, ty w swoich wyborach postaw na naturalność i szukaj Euroliścia. Euroliść to jedyna gwarancja ekologicznego pochodzenia.
Dobrze, że przy moście nie muszę się cofać.
Chorowałem nie potrzebuję, ale nie mogłem pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance,
Dobrze, że już przy moście nie muszę się cofać i mogę dojść do dalszego zadania.
które aktywują i znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion
Przynajmniej tu już mnie tak nie denerwuje, bo tamto to trochę mnie już denerwowało, że mogę se nie poradzić, a tu wiem, że na pewno se poradzę.
Dołącz ze mną do klubu Winiary, w którym możesz wygrywać i pomagać.
Tylko tu już trzeba by było...
Kupujesz produkty Winiary, rejestrujesz dowody zakupu i odbierasz losy w loterii.
Tylko tu trzeba by było szybko przebiec.
I wsparcie lokalnych szkół, by nie marnowały jedzenia, a dzieci zjadły lepiej. Już dziś dołącz do klubu
Kto to Gabryś gra, więc gratuluję ci, że znalazłeś taką grę, mój drogi kuzynie.
Wygrałam!
Oglądaj specjalny blok Reklama na ratunek. Wspólnie dla powodzi. Polsat, sobota osiemnasta czterdzieści, tuż przed wydarzeniami.
Do detektywów dzwoni Wojciech Gryczan, który posiada kilka mieszkań, które wynajmuje studentom. Dziewczęta mieszkań zostało zdewastowane, a najemca, student, zniknął bez płacenia.
No blisko, blisko. Wiem, że jestem blisko, ale wciąż czegoś brakuje.
Detektywi zaczynają dochodzenie od przeszukania mieszkania. Tymczasem Piotr zostaje przetransportowany przez porywaczy do opuszczonej fabryki.
No. Teraz pierwszy trafiłem do wody.
Okazuje się, że Piotrek próbował wypozorować jego porwanie i wyciągnąć od rodziców Piotra okup.
Teraz w drugim podejściu trafiłem do wody.
Niestety ich plany zostały pokrzyżowane i ktoś naprawdę go uprowadził. Detektywi z pomocą Maxa ustalają, gdzie chłopak jest przetrzymywany.
Ach. Długi. Długi filmik to będzie.
Pół godziny później detektywi wraz z policjantami ukryli się w bezpiecznej odległości i obserwują przekazanie okupu.
Nie. Co to się zacina?
Czekają na odpowiedni moment, żeby zainterweniować.
Tak? Połóżcie walizkę na ziemi. Otwórzcie walizkę i pokażcie nam zawartość.
O nie! Najpierw pokażcie nam dziecko! Oddajcie nam syna!
Morda ku... A my tu dyktujemy warunki. Panu mówią kasę. Pokażcie na Piotrka, że jest cały, będzie kasa.
Panowie, no proszę, oddajcie nam dziecko! No przecież pewnie sami macie swoje dzieci.
Dobra, kur... Niech im będzie. Idź po gówniarza.
No prawie, prawie. Ale już jestem coraz bliżej osiągnięcia celu. Już blisko, już coraz bliżej.
W czasie rozpoznania terenu detektywi znaleźli drugie wejście do budynku.
Nie, nie.
Szukają dogodnego momentu do odbicia porwanego Piotra.
O kurde.
Wróć się.
Tam. Muszę dojść tam.
Ściągaj się.
Za szybko, za szybko.
Zamknij się. Przestań klamkę.
Co wy robicie?
Zamknij się, to nic się nie stanie.
Nie zabijajcie mnie!
Zamknij się.
Mamo!
Cześć.
Dajmy mi nie bierzecie!
Zamknij się, to nic się nie stanie. Przestań się denerwować. Mogę cię zaraz uścić. Ciebie i całą twoją rodzinę. Ale to nie teraz.
Porywacze wciąż mieli nad nami przewagę. Byli uzbrojeni i w każdym momencie mogli zabić Piotrka.
Nie, to nie to.
Musieliśmy poczekać, aż się odsłonią, żeby móc im przywalić.
Co oni zrobili z naszym synem?
Co? A to przecież dostaliście kasę. Czeka was jeszcze niespodzianka. Niespodzianka, to zaraz zobaczycie.
Co wy zamykaliście? Nie chcemy oddać dziecko!
Teraz trzeba jeszcze zapłacić okup za wasze życia. Łącznie czterysta tysięcy euro.
Tego się nie spodziewaliśmy.
Nie wiedziałem, że to tak szybko pęka.
Najpierw przyjechali po okup porywaczy, mieli im pomóc w wyłudzeniu od rodziców Piotrka kolejnych pieniędzy.
O nie.
Ale my też mieliśmy wsparcie.
Teraz już ta woda przesadziła.
Których poznaliśmy wcześniej. Zadzwoniłem po nich, bo czułem, że teraz mogą nam się przydać.
Już prawie, już prawie. To nie to, to nie to.
Piotrek! Piotrek, synu!
Już blisko, już blisko.
To fakt. Pomoc naszych kibiców okazała się być nieodzowna. <laughs> Bandyci nie spodziewali się stada rozliczonych i żądnych krwi stadionowych wojowników, którzy przybyli nam z pomocą. Pokazaliśmy tym śmieciom, gdzie raki zimują.
Nie. Nawet nie podskoczyłem, widzowie.
Henryk K. pseudonim Czarny oraz Michał J. pseudonim Złotko wraz z kompanami zostali skazani za porwanie oraz udział w zorganizowanej grupie przestępczej.
Nie.
Państwo Kryszczakowie wyciągnęli lekcje z tych wydarzeń i trwać intensywnie pracę.
Oj. Co się dzieje z tymi moimi podskokami, to ja nie wiem.
Złożony
No nie, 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 widzowie. To jest nie do pomyślenia.
Po szczęśliwym zakończeniu akcji detektywi wracają do bazy, gdzie czeka ich komitet powitalny.
A, witamy naszych bohaterów. Hip, hip, smaczne.
Jak blisko. No jak blisko to było.
Śliweczkami.
A ten placiszek to od pani Zosi z tą córką, czy z czym tam?
Nie, spokojnie, spokojnie. Zośka ma gronkowca, ale nie zna się na ciastach drożdżowych.
Ale pewnie nie wiecie, jak jego mieszkanie Piotrka wyglądało jak po huraganie.
A my to wiemy. Pewnie bandyci szukali haseł do kont w komputerach, ale nic nie znaleźli, zgadza się?
No to dobrze, a powiedz mi z tego, jak do tego doszedłeś?
Trochę dedukcji, trochę indukcji post factum. W każdym wypadku dużo logicznego myślenia. Uczą tego na studiach.
No widzisz, jakoś przepowiadania przyszłości się na tych studiach nie nauczyli.
Nie, nie uczono to.
Na to zajęć nie
Nie wiedziałem, że ten most jest popsuty. Trzeba skakać, widzowie.
Dobrze, spokojnie panowie, spokojnie. Nie dokończyłem
Ja naciskałem na ten podskok, a tu nic się nie działo.
Wczoraj sprawdziłem w necie. I to ma własne parady
Teraz w ogóle nie nacisnąłem na podskok. Jene.
Uśmiechnięta, żądna teraz, uczynna.
No, no, no.
Bierzcie sobie jeszcze ciasta, nie gadajcie tyle, tylko bierzcie ciasta, bo ja się śpieszę, żeby Marioli blat oddać. No.
Gdzie jest Marioli?
A, zostawię to na koniec.
A to trzeba szybko podskoczyć, no niestety.
Dla gruźlików.
To było bardzo dobre śledztwo. Jedyny błąd, jaki popełniliśmy, to jedzenie wypieków od pani Irenki. Ciasta były bardzo dobre, no ale te choróbska. No życzymy koleżankom pani Irenki dużo zdrowia.
Jest, jest, dobrze. Dam radę. Dawaj, dawaj. Wejdź, wejdź. Jest bardzo dobrze.
Nie mogę dać temu wygrać, więc muszę uważać.
Na program zaprasza producent leku na
Dobrze. Poczekamy, aż to przeleci.
Marka Sponsorem programu jest właściciel portalu nieruchomości online kropka p l, mieszkań, domów i działek.
Dobra, dobra.
w w w kropka nieruchomości online kropka p l. Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.
Tak, teraz drabina pomoże nam dojść na górę. Tutaj już widz na nas czeka i idziemy sobie tutaj. Dobra, mi się wydaje, że to na dziś tyle na tym moim filmiku. Do zobaczenia przy moich następnych filmikach i przy moim live'ie i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa widzowie. Elo, miłego dnia wam życzę.